Siemanko ludzie, z tej strony Tagard. Obiecałem sobie, że nie będę się ekscytował na żaden nadchodzący tytuł. Zero preorderów, ale słuchajcie, ciężko jest powstrzymać entuzjazm i ekscytację, kiedy widzimy takie materiały pompowane przez Madfinger Games o nadchodzącym Gray Zone Warfare. Tutaj mamy pokazany po naszym ostatnim Early Accessie, jak będzie on wyglądał i jakie są plany na przyszłość. Mamy jakby kolejny krok i pokazano nam system balistyki, jak będzie to się prezentowało. Jeśli gracie w Escape from Tarkov, to prawdopodobnie jest wam znana penetracja pocisku, różnego rodzaju amunicja do penetracji ciała, przebijania armoru. Wszystko to również będzie w Gray Zone Warfare, ale Gray Zone Warfare dodaje kolejną warstwę szczegółowości i skomplikowania detali, realizmu do tego, co nazywamy extraction shooterem, taktycznym shooterem. Otóż twórcy gry stawiają na największy realizm i to, co nam pokazano, rzeczywiście tylko i wyłącznie utwierdza nas w tym, że gra będzie bardzo realistyczna. Oczywiście z Tarkowa znamy te wszystkie rodzaje amunicji, że jest koziołkująca, penetrująca lepiej pancerz, różne rodzaje prędkości wylotowych itd., itd. Ale tutaj w Gray Zone Warfare nie tylko to wszystko będzie miało znaczenie. Będzie jeszcze, co pokazano nam na tej prezentacji, penetracja tkanki miękkiej, czyli ciała naszego PMC i pokazano to w tej demonstracji jakby na żelu balistycznym. Jeśli oglądacie jakiś zagraniczny kanał, gdzie strzelają właśnie do takich bloków balistycznych, czy tych całych manekinów, to w zwolnionym tempie często pokazują, jak podciśnienie, nadciśnienie, nie wiem, nie jestem ekspertem, wybaczcie, poprawcie mnie w komentarzach, rozrywa tymczasowo tkankę, która później schodzi się. No i właśnie to też będzie symulowane w Gray Zone Warfare. Nie tylko punkt wylotowy i wlotowy i wylotowy, ale również ta cała energia, którą pocisk oddaje w nasze ciało, naszego PMC i jakie obrażenia tam są zadawane. Oczywiście obrażenia będą różnorodne od kalibra, jakim posługujemy się, wielkości pocisku, jakie są charakterystyki pocisku, ale Gray Zone Warfare stawia na jeszcze większe detale. Po pierwsze, symulacja oblicza uszkodzenie i oderwanie płaszcza. Po drugie, coś, co nazywa się grzybkowanie, czyli właśnie kiedy pocisk się spłaszcza. Po trzecie, oblicza kąt i rotację pocisku i oblicza rikoszet, szansę na rikoszet i kierunek tego rikoszetu. I wreszcie, kiedy pocisk trafia w tkankę miękką, symuluje na żywo uszkodzenia tymczasowe i permanentne tego pocisku, który podróżuje przez ciało naszego PMC. Oczywiście różnego rodzaju pociski mają różną zdolność penetracyjną, dlatego niektórymi będziemy mogli przebić pewne rodzaje materiałów, takie jak blacha pokazana tutaj na tym materiale demo, i prawdopodobnie im większy, bardziej potężny pocisk, tym więcej takich warstw, wytracając oczywiście swoją moc, będzie w stanie przebić. Bardzo ekscytująca sprawa, również w tej demonstracji zobaczyliśmy tak jakby ten żel balistyczny, taką symulację, jak to będzie wyglądało. Pamiętajcie, że ten system balistyczny ma całkowicie współgrać z systemem leczenia, który jest w grze, także będzie trzeba rozpoznać te obrażenia w zależności od tego, jaki pocisk trafi w jaką część ciała naszego PMC, takie obrażenia zada. No i oczywiście jeśli którekolwiek trafią w organ esencjonalny, taki jak serce, nasza postać umiera, ale w zależności tutaj od pocisku obrażenia mogą być bardziej dotkliwe lub mniej i pewnie będzie to też reprezentowane w jakiś sposób na ciele naszej postaci, czego jeszcze żeśmy nie zobaczyli. Także ten system balistyczny to tylko po prostu część tej układanki, która ma właśnie współgrać razem z tym systemem leczenia. Właściwie no, kiedy już <laughs> zostaną zadane obrażenia, trzeba będzie je rozpoznać, no i po prostu ratować życie naszego PMC. Niektóre obrażenia, te lżejsze, będziemy mogli no, po prostu sami sobie z nimi poradzić, ale w momencie, kiedy dostaniemy bardziej dotkliwe obrażenia, nasza postać po prostu będzie wymagała pomocy kolegi z zespołu albo innego gracza. Również system rikoszetu znany nam z Escape from Tarkov tutaj jest podniesiony i podkręcony na kolejny poziom. Otóż nie tylko obliczany jest kąt rikoszetu, ale brana jest pod uwagę powierzchnia, w jaką pocisk trafia, bo może trafić w bardziej twardy mur albo też w powierzchnię wody. I tutaj, proszę Państwa, dość ciekawa sprawa, pod odpowiednim kątem po prostu wchodzi to w wodę, ale również może być kąt tak minimalny, a prędkość tak duża, że ten pocisk po prostu wyślizgnie się i poleci dalej, co widać na tej demonstracji. I również widziałem też filmy, które no, w rzeczywistości ludzie pokazują to jako ciekawostkę. Widziałem też taką demonstrację, gdzie gość strzelił z pistoletu w powierzchnię lodu i kula odbiła się i po prostu zaczęła się kręcić na tym lodzie jak szalona. Także no zdecydowanie stawiają tutaj na realizm i również kolejną rzeczą, która będzie czerpała z świata realnego, jest recoil, czyli odrzut. I tutaj jako przykład w tym devlogu, i wybaczcie, te gify praktycznie są ze strony Steam, bo taka jest troszeczkę gorsza jakość tego, ale tak jak mówię, to są po prostu powtarzające się gify, które są zawarte w tym devlogu na głównej stronie Steam Gray Zone Warfare, także Tutaj ten recoil jest pokazany i wyjaśniony w ten sposób, że nawet platforma ta sama, czyli AR-15, M4, po prostu może mieć różnice w recoilu nawet wahające się do 10%, na przykład biorąc takie czynniki pod uwagę jak no, czy broń jest załadowana pełnym magazynkiem, czy z lufy wylatuje ostatni pocisk i już nic więcej w tym magazynku nie ma. Wszystko to ma być wzięte pod uwagę w Gray Zone Warfare, nie wspominając tutaj oczywiście o mnogości attachmentów, czyli dodatków, które możemy no, założyć na nasz system broni i również to będzie determinowało, w jaki sposób nasza broń będzie się zachowywała i ma być to dużo bardziej złożone niż to, co znamy z EFT, czyli po prostu praktycznie ergo i odrzut. Tutaj ma być dużo więcej czynników właśnie odgrywających rolę i przyczyniających się do kontroli tego recoilu, co będzie bardzo ważne. Bardzo rozmazana demonstracja, ale pokazano nam, jak nasz celownik będzie się wspinał do góry, kiedy zrobimy tak zwane full auto, a kiedy będziemy pestkować, jak to się mówi, czyli pojedynczo strzelać. Bardziej precyzyjne strzały oczywiście uzyskujemy pestkując, a celownik wspina się dość dramatycznie i celność traci no, wraz z tym, jak szybko wypluwa z lufy nasza broń naboje. I kolejny etap, który nazwali Znaj swoje ciało. Po prostu jest tutaj pokazany model PMC, który no, przyjmuje troszeczkę hejtu, dostaje kilka pocisków. No i mamy tutaj pistolet, mały kaliber, który z łatwością odbija się od pancerza naszej postaci, nie penetrując ciała, jak widzimy na modelu zaprezentowanym, no ale później mamy mocniejszą giwerę, która to właśnie przebija pancerz, no i też uszkadza ciało naszego PMC. Oczywiście w zależności od jakiej amunicji użyjemy, jaki jest pancerz, to wszystko jest obliczane w czasie rzeczywistym, biorąc pod uwagę charakterystykę poszczególnej amunicji. Także no, trzeba będzie na to zwracać uwagę. I cały czas jest podkreślana sytuacja symulacyjna, gdzie po prostu pocisk trafia w armor, no i jest obliczane, jaki to pocisk, czy armor to powstrzymał, czy po prostu kompletnie odbił obrażenia i nie dostaliśmy żadnych, bo no, nasz pancerz się spisał, czy też może właśnie zostały uszkodzone jakieś bardzo ważne organy, no i nasza postać niestety skonała. Czy być może rany są dość dotkliwe, ale jesteśmy w stanie je załatać, ale krwawimy, a jeśli utracimy tej krwi zbyt wiele, no to niezbędna jest pomoc innego gracza, niekoniecznie naszego teammate'a, ale sami nie poradzimy sobie z tak dotkliwymi ranami. Potrzebna jest druga osoba, drugi gracz, który wesprze nas w tej ciężkiej sytuacji. Kilka słów ode mnie oczywiście, słuchajcie, wszystko to jest bardzo, bardzo ciekawe i bardzo ekscytujące. Natomiast to, co ja zobaczyłem tutaj, przekonuje mnie, że chłopaki jeszcze daleko mają do early accessu tak zwanego, czyli do momentu, kiedy gra zostanie wypuszczona i dostaniemy to w swoje ręce. No, świetnie to wszystko wygląda i jeśli będzie działało, wiecie, jestem sceptyczny, gram w Escape from Tarkov i wiecie, jak tam <laughs> po prostu każdy patch się ma, dlatego też no, chciałbym zobaczyć to w akcji, kiedy 48 graczy ściera się na jednej mapie i wymieniają te strzały i tych obliczeń jest naprawdę dużo i każde po prostu no, jest kalkulowane na żywo i jak to wtedy będzie sprawdzało się w akcji. Przede wszystkim też jak będzie wyglądał system leczenia. No to wygląda na to, że z tym systemem balistycznym będzie ściśle współpracował, no bo jeśli dostaniemy penetrującą bardzo mocno amunicją, która no przeleci przez nasze ciało i po prostu utknie w tylnej płycie kamizelki, to będą zupełnie inne obrażenia niż dostaniemy z na przykład Hollow Point, który no koziołkuje i zadaje dość duże obrażenia wewnątrz ciała. Także bardzo, bardzo ciekawi mnie, jak to wyjdzie w praniu. Jestem podekscytowany, ale jak zwykle zachowuję ostrożny optymizm. Jeśli natomiast ten system, tak jak wygląda, zostanie zaimplementowany poprawnie i po prostu to wszystko będzie działało jak należy, to o czym będziemy musieli oczywiście się przekonać, to ja widzę tutaj sytuację przełomową, która zmieni sposób, w jaki przyszłościowe tactical shootery i shootery w ogóle obliczają swoje obrażenia zadawane. Tutaj tylko wspomnę takie mechaniki w grze. Przypomina mi się tytuł Black, który był chyba jednym z pierwszych, gdzie można było zobaczyć można było stłuc szybę w grze, czy też Gears of War. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba w Gears of War to była pierwsza gra, w której wprowadzono rewolucyjny system, gdzie nasza postać mogła się przytulić do osłony i za niej wychylać, żeby strzelać. W tym momencie ten system coveru jest praktycznie w każdej grze akcji z trzeciej osoby. GTA, nie GTA, Red Dead Redemption.
Wszystko to właśnie jest oparte o ten system, o którym już zapomnieliśmy, że Gears of War było chyba pierwsze, jednym z pierwszych, które właśnie ten system wprowadziło. I ja widzę tutaj w Gray Zone Warfare, jeśli rzeczywiście to będzie ten prekursor do tych skomplikowanych, dojrzałych obrażeń, które będą obliczały to wszystko w tak dokładny i tak szczegółowy sposób, jak jest zaprezentowane w tej demonstracji, na wielkiej, ogromnej mapie z prawie 50 graczami online, na serwerze, który istnieje cały czas i gracze cały czas wychodzą, dochodzą, wchodzą jeszcze raz, to to będzie po prostu krok milowy, jeśli chodzi o gaming. Powiedzcie mi, co wy o tym myślicie? Jesteście mega nahypowani, jak to wreszcie wyjdzie? Czekacie, kiedy w nasze łapska trafi Early Access, a kiedy zobaczymy w ogóle gameplay? Czy być może jesteście po tej stronie, gdzie myślicie sobie, to wszystko wygląda zbyt dobrze, żeby było prawdziwe? <laughs> Ja jestem gdzieś po środku, a ty, jeśli chcesz więcej materiałów z Gray Zone Warfare, koniecznie kliknij ten materiał. Do następnego.